W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Witam Was w pierwszym dniu naszych rekolekcji, w którym chcemy zastanowić się nad tym, co jest naszym największym darem. Kochani, Twoim i moim największym darem jest życie, które otrzymaliśmy od Boga. Bóg tak bardzo Ciebie ukochał, Bóg tak bardzo pragnął obdarowywać Ciebie swoją miłością, że powołał Ciebie do życia, powołał Ciebie do istnienia. Dzień Twoich narodzin to jest ten dzień, kiedy Bóg stwierdził, że świat dłużej bez Ciebie już dalej nie może istnieć. I pewnie często tak nie patrzysz na swoje dni i na to, czego doświadczasz w ciągu dnia. Ale proszę Cię, abyś teraz tak spróbował spojrzeć i sobie przyjął to, że to, że się obudziłeś, że to, że jest właśnie nowy dzień, że to, że możesz patrzeć na niebo, na chmury, że możesz czuć powiew wiatru, że możesz słyszeć śpiew ptaków, cieszyć się kwitnącymi drzewami czy padającym deszczem, to wszystko są znaki miłości Pana Boga względem Ciebie. To, że spotykasz na swojej drodze drugiego człowieka, który jest dla Ciebie życzliwy, który może Ci powie dobre słowo, uśmiechnie się, to są znaki miłości Pana Boga względem Ciebie. Każdy dzień, który od Boga otrzymujesz, jest dany Tobie po to, abyś przyjmował miłość Boga, abyś mógł doświadczać miłości Boga, abyś mógł żyć w miłości Boga. Myślę, że niestety często jest tak, że nie potrafimy tak patrzeć na nasz dzień, że często budzimy się rano i nie bardzo nam się chce wyruszać w naszą drogę, nie bardzo się chce iść do szkoły, na uczelnię, do pracy, cokolwiek przed nami jest. Nie potrafimy się cieszyć tym, co jak gdyby samo staje nam na drodze. Wydaje nam się, że naszą radością i szczęściem jest tylko to, co posiadamy, co w jakiś sposób nabędziemy za pieniądze, co jest naszym takim bogactwem materialnym. I uciekają nam całe rzesze radości, których właśnie nam Pan Bóg udziela. Kiedyś zadałam sobie pytanie, jak Maryja rozpoczynała swój dzień. I właśnie wtedy sobie wyobraziłam ją, że ona jeszcze zanim wstała, to pierwsze co zwróciła swoją myśl do Boga i mu podziękowała za ten dzień.
Podziękowała za przespaną noc, za to, że się obudziła, za to, że ją nic nie boli i za to, że może iść w ten dzień i czynić dobro dla Jezusa, dla Józefa, dla tych wszystkich, których spotka na swojej drodze. I zaczęłam, wiecie, to praktykować. I muszę przyznać, że te dni stały się o wiele radośniejsze, takie tętniące życie. Mi się po prostu chciało wstawać i chciało mi się ruszać w nowy dzień. Zachęcam Was do tego, abyście może w taki sposób spróbowali przeżywać każdy kolejny dzień swojego życia.
Młodość to jest taki okres, kiedy wszyscy poszukujemy własnej tożsamości. Wszyscy zadajemy sobie pytania, kim jestem, skąd się wziąłem, jaki jest sens mojego życia. Te pytania, kochani, zadaje każdy z nas. Nikt z nas od tych pytań nie ucieknie. Taki jest również sens młodości. Czas prób, poszukiwania tego, kim jestem, poszukiwania sensu życia. Odpowiedzią na te wszystkie pytania wierzymy, że jest wiara w Boga. Bóg jest miłością, która wychodzi do nas. Jan Paweł II wspominał gdzieś na Światowych Dniach Młodzieży: kochani, ja też kiedyś miałem 20 lat. Możemy to powiedzieć, każdy z nas może to powiedzieć, niezależnie od tego, ile ma lat. Kochani, ja też kiedyś miałem 15 lat, ja też kiedyś miałem 20 lat. Przeżywałem to samo, co wy w tym momencie przeżywacie. Ten moment niepewności, co dalej będzie, kim jestem, jaką drogę wybrać. To wszystko w naszych sercach jest i to wszystko Bóg zna i Bóg chce ogarnąć swoją miłością. Odpowiedzią na nasze wszelkie poszukiwania sensu życia jest Bóg, który jest miłością. Bóg, który jest osobą i jako osoba wychodzi do nas z miłością. Bóg, który nas przygarnia. Nie bójmy się zagłębić w te teksty, które daje nam Jan Paweł II, po to, ażebyśmy odkryli Boga, który w Jezusie Chrystusie przychodzi do każdego z nas. Maryja sama nawiedza nas i pomaga nam w tym. Jan Paweł II kiedyś podczas spotkania z młodzieżą powiedział, że Maryja w niezbadany sposób odsłania w naszym życiu obecność samego Boga. Ona jest dla nas kimś, kto prowadzi nas po to, abyśmy odkryli w nas, w naszym życiu tę miłość, która umiłowała nas Nawet nie od naszego poczęcia czy urodzenia. Bóg nas miłuje od założenia świata. W myśli Boga byliśmy od założenia świata, od pierwszego dnia stworzenia świata. Bóg kocha każdego z nas. Uwierzcie tej miłości.
Gdyby ktoś zadał wam pytanie, czym jest Pismo Święte? Czym jest Słowo Boże? Czym są te księgi zebrane w jedną książkę? To co byście powiedzieli? Czy nie uważacie, że te księgi to zapis relacji człowieka z Panem Bogiem, a tak naprawdę Boga z człowiekiem? To zapis tego, jak Pan Bóg przez wieki próbował się odzywać do człowieka, jak próbował mu pokazać, kim jest. I z tego wypływają wszystkie dalsze konsekwencje. Zapis tej wyjątkowej relacji Boga z człowiekiem, którą dziś nazywamy relacją miłości. Dziś wiemy, że Bóg nas kocha, ale przeprowadził nas przez poznanie siebie w tych wszystkich księgach, przez te wszystkie historie, począwszy od Księgi Rodzaju do Apokalipsy. Wszędzie tam nam pokazywał, słuchaj, jestem taki a taki. W związku z tym ty powinieneś, dobrze by było dla ciebie, gdybyś zachowywał się tak a tak wobec siebie, a tak a tak wobec drugiego człowieka. Że to przyniesie tobie szczęście. Z tej relacji wynika też nasze osobiste szczęście. Przeczytam wam jeden fragment, który, myślę, znacie, ale uzmysławia właśnie to, o czym dzisiaj mówię. Choć już od dawna wielokrotnie i na różne sposoby mówił Bóg do ojców przez proroków, to na końcu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszystkiego i przez którego stworzył światy. List do Hebrajczyków. Wielokrotnie Bóg odzywał się do proroków i tłumaczył. W ogóle widać w Biblii, jak pięknie się rozwija rozumienie Boga. A na końcu przemówił do nas przez swojego Syna. Wcielił się. Przyszedł do nas przez Maryję. Jedna rzecz umknęła mi w zapowiedzi, więc to jest dobry moment, żeby jeszcze od tego wyjść. Przyszedł do nas przez Maryję, tak? Na kartach Pisma Świętego wielokrotnie pojawiają się postaci, które po prostu są. Nie wiem, Mojżesz na przykład. Pojawia się w koszyku, na rzece. Ktoś go wyławia, jest po prostu. Pojawiają się postacie, które karty Pisma Świętego nam po prostu wprowadzają w różny zupełnie sposób. Czy Pana Jezusa też tak nie można by wprowadzić, że pojawił się po prostu prorok, zbawił świat. Myślę, że warto sobie uzmysłowić, że Pan Bóg wybrał najlepszy sposób. Pan Jezus nie przypłynął do nas w koszyku, nie pojawił się na pustyni, nie zaczął głosić, tylko przyszedł w rodzinie, przyszedł przez Maryję. Więc traktujmy Pana Boga poważnie. Naprawdę On to zrobił najlepiej, jak się tylko dało. A jeśli dociera do nas, że zrobił najlepiej, no to wynikają z tego dla nas pewne konsekwencje, tak? Czytajmy to. Przyszedł przez Maryję. Zobaczmy, dlaczego tak właśnie zrobił i co to dla nas znaczy.
Witajcie, kochani, w tym pierwszym dniu rekolekcji. Bóg jest miłością, życie to jest wielki dar, to jest wielki cud. To prawda, tak jest. Natomiast problem często, którego doświadczamy, tkwi w tym, że my tego nie czujemy. Ja wiem o tym, że Bóg mnie kocha, że życie jest piękne, że to jest dar, ale ja tego nie czuję. Ja miałem taki długi czas w moim życiu, długi, długi okres, kiedy ja tego zupełnie nie czułem, nie doświadczałem. Jako dziecko byłem bardzo chorowity, słaby i w wieku kilku lat zacząłem się jąkać, zachorowałem na padaczkę, zacząłem się jąkać. Straciłem jakby zdolność komunikowania się z innymi, nie potrafiłem się wysławiać. W moim życiu było pełno lęku, wstydu, kompleksów i tak naprawdę zupełnie nie doświadczałem radości i piękna. Dzisiaj mówię do Was jako osoba, która doświadczyła całkowitej przemiany. Dzisiaj mówię do Was jako osoba, która cieszy się życiem i która chce Was zaprosić do drogi, która mnie całkowicie odmieniła. To jest droga przez Maryję do Jezusa. Maryja to jest ktoś, kto w różnych doświadczeniach, chociaż przeżyła bardzo wiele ciężkich chwil, ona miała zawsze w sercu, w głębi serca tą postawę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim. Ona może nas wprowadzić w to doświadczenie. Ona może dać nam nowe oczy, swoje oczy. Ona może sprawić, że będziemy jej sercem wczuwali się w rzeczywistość. To doprowadzi nas do całkowitej odmiany. Zapraszam Was dzisiaj, kochani, wyszukajcie sobie w internecie testament Bernadety Soubirous. Ona w nim dziękuje Bogu za różne rzeczy w swoim życiu. Jest to bardzo wzruszający i poruszający tekst, ponieważ ona dziękuje za wszystkie najtrudniejsze doświadczenia swojego życia. Odnajdźcie to, przeczytajcie. A dzisiaj pierwszy krok, do którego Ciebie, bracie i siostro, zachęcam. Zaproś Maryję do tych rekolekcji. Zaproś, żeby ona uczyła Cię na nowo, na nowo patrzeć na swoją historię, na swoje życie, żeby ona zaczęła uczyć Cię swojej postawy.